Benedicitem. Czytamy w dalszym ciągu apoftegmaty z kolekcji anonimowej Ojców Pustyni, opublikowane przez wybitnego badacza François No. Mówiliśmy o tym, że rękopis opublikowany przez ojca François No był używany jako materiał formacyjny dla jakiejś bliżej nieznanej nam greckojęzycznej wspólnoty. Widzieliśmy, że na początku rękopisu, po przywołaniu wiary, wyznania wiary w Trójcę Świętą, przez przypomnienie znaku krzyża, <clears throat> o tym było w pierwszych apoftegmatach, przez odpowiedź Amen, która dokonuje się przez całe ludzkie życie, przeżyte godne w sposób chrześcijański. Autorzy, czy redaktorzy bardziej kolekcji anonimowej przez nas analizowanej przechodzą teraz do konkretnych przykładów, takich powiedzielibyśmy miniatur, czy takich ikon, które mają ilustrować poszczególne gesty, praktyki ascetyczne mające doprowadzić człowieka do tego, aby mógł stać się żywym uwielbieniem Boga w Trójcy Świętej, czyli innymi słowy, żeby po prostu mógł żyć uczciwie, jak na chrześcijanina i mnicha przystało. Dziś kolejny apoftegmat i znowu, jak w poprzednim, dwaj bracia. Czytamy. <clears throat> Było dwóch braci, którzy mieszkali razem na pustyni. Jeden z nich, kiedy wspomniał na sąd Boży, odszedł daleko i błąkał się po pustyni. Drugi poszedł za nim i szukał go. Długo się trudził, zanim go wreszcie znalazł i powiedział mu: dlaczego tak uciekłeś z domu? Czy ty sam jeden popełniłeś wszystkie grzechy świata? Brat mu odrzekł: myślisz, że nie wiem, czy mi odpuszczono grzechy? Owszem, wiem, że Bóg przebaczył mi moje grzechy, ale zadaję sobie ten trud, żebym w dniu sądu mógł oglądać osądzonych. Zaskakujący być może, jak na naszą wrażliwość, wątek, ale zanim przejdziemy do komentarza poszczególnych słów samego tekstu, musimy zwrócić uwagę na pewien kontekst historyczny, mianowicie praktyka chodzenia po pustyni, o której tutaj mamy wyraźnie, że dwóch braci, którzy mieszkają w jakimś klasztorze i jeden z nich opuszcza go i zaczyna po pustyni wędrować. Jest charakterystyczna z przekazów źródłowych, o tym wiemy, dla monastycyzmu palestyńskiego. Cyryl ze Scytopolis w żywotach mnichów palestyńskich, które zostały również opublikowane które zostały również opublikowane w naszej serii Źródła Monastyczne w tomie 60, opisuje, w jaki sposób mnisi żyjący na pustyni judzkiej, którą w owym czasie nazywano pustynią Świętego Miasta, chodzi oczywiście o Święte Miasto, to oczywiście Jerozolima, w okresie Wielkiego Postu opuszczali swoje laury, swoje, czyli klasztory, takie wspólnoty, zabierając trochę jedzenia i w tych wadi, różnych wąwozach, różnego rodzaju zapadlinach spacerowali, czy chodzili przez cały ten czas Wielkiego Postu i wracali dopiero na Wielkanoc, w ten sposób pokutując, odcinając się, spędzając ten czas Wielkiego Postu w absolutnej samotności. Więc ta praktyka, którą tutaj ten mnich z tego apoftegmatu, uciekinier, tak go nazwijmy, nam tutaj pokazuje, to jest praktyka rodem z Palestyny, więc być może oryginalnie ten apoftegmat jakby odnosi się do tego rejonu. Być może dlatego właśnie ten drugi z braci jest trochę zaniepokojony, bo nic nam nie mówi redaktor apoftegmatu o czasie, kiedy ten drugi miał wyjść, więc być może było to poza okresem Wielkiego Postu, być może dlatego ten drugi tak się zaniepokoił. <clears throat> To, na co zwraca uwagę ten apoftegmat, przede wszystkim to jest ta wielka miłość, jaka jest między jednym a drugim bratem. Ten drugi, który wyrusza na poszukiwanie brata, który zaginął. Mamy tutaj jakąś dyskretną aluzję do historii Kaina i Abla. Jak pamiętamy, Bóg zapytał Kaina, gdzie jest twój brat Abel. Kain na to, czy nie wiem, gdzie jest mój brat, czy jestem stróżem brata mego. A właśnie tutaj ten brat nie wie, gdzie ten jego brat jest, w związku z tym wyrusza na poszukiwania. To po pierwsze. Po drugie, to właśnie miłość prowadzi ostatecznie do spotkania pomiędzy nimi, takiego głębokiego, intymnego spotkania. Bo przecież ten z miłości pyta, co się takiego stało, martwi się, że być może cierpi na jakieś wyrzuty sumienia i dlatego poddaje się aż tak surowej pokucie. A drugi jakby wyznaje mu, tłumaczy, dlaczego taką pokutę podejmuje. Ten apoftegmat mówi nam również o tym, że każdy odnajduje swoje ścieżki miłości odpowiednie do tego, żeby ją wyrazić, żeby ją okazać, ale też przypomina o grozie Bożego Sądu. Musimy pamiętać o tym, zwłaszcza w naszych czasach, kiedy często myślimy o tym, że coś robimy bądź nie robimy, bo czujemy się dobrze, bądź czujemy się źle i to uważamy za ostateczne kryterium naszych decyzji. Musimy pamiętać o tym, że ostatecznym kryterium decyzji chrześcijanina jednak nie jest kwestia jego prywatnego samopoczucia, ale raczej kwestia prawego sumienia ukształtowanego w szkole Bożych przykazań, bo to przecież przed Panem Bogiem zdamy ostatecznie sprawę z naszego życia i z naszych decyzji.
Nie ma to budzić naszego lęku, tak jak u tego brata, który wyszedł na pustynię, ale wręcz przeciwnie, inwencję, odwagę, pewnego rodzaju taką pomysłowość, w jaki sposób to dobro mamy pełnić. Pokuta, o której też mówi ten apoftegmat, nie jest wyrazem poczucia winy, jak przypuszcza ten brat wyruszający na poszukiwania brata po pustyni, ale właśnie wyrazem miłości. Miłuje, a zatem chce spędzać czas jedynie z Panem Bogiem. Niech zatem ci dwaj bracia, jeden, który szuka Boga, drugi, który szuka brata, i znajdują jednego i drugi, nawzajem się znajdują, ale też znajdują ostatecznie Pana Boga. Niech będą nas taką inspiracją i przypomnieniem o Bożym Sądzie, który również nas czeka, ale o Bożym Sądzie, który nie prowadzi do rozpaczy, nie prowadzi do jakiejś ucieczki, ale wręcz przeciwnie, do pełnej inicjatywy twórczej miłości Boga i ludzi.